Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was do krótkiego takiego poradnika, czy nawet bym powiedział filmu instruktażowego. Słuchajcie, z montażu tego oto coolera. Jest to konstrukcja akasa, Venom Medusa, cooler dwuwieżowy z dwoma wentylatorami, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, jak dobrze pamiętam. Moi drodzy, cały komputer już mam przygotowany do instalacji tego chłodzenia. To oznacza, że mam już zdjęte stare chłodzenie, również zdjąłem tutaj, bo w zasadzie nie używam, boksowy backplate i oczywiście jest całość wyczyszczona z pasty termoprzewodzącej. Do tego oczywiście użyłem alkoholu izopropylowego. Mam również przygotowaną nową pastę termoprzewodzącą, ta, której używam, to Arctic Cooling M X dwa. Kiedyś była to trójka i czwórka, teraz dwójka, możliwe, że wrócę do trójki i oczywiście ręczniki papierowe. Moi drodzy, pierwsze co musimy zrobić, to przygotować sobie chłodzenie. Z całego zestawu z akcesoriami wybieramy te, które nam są potrzebne. Ja Wam tutaj pokazałem praktycznie wszystkie akcesoria. Ta część jest uniwersalna, plus oczywiście zapięcie i pasta, którą dostarcza producent. Zobaczcie, to jest ilu? czterogramowa tubka, pewnie coś koło czterech gram ma. E, chyba nie jest napisane nawet, dobra, nieważne. No, tak więc tą pastę też macie w zestawie. E, I teraz tak, zestaw montażowy dla procesorów Intela, słuchajcie. E, to jest ten zestaw, od razu poznajecie na pewno backplate jedenaście pięćdziesiąt pięć, jedenaście pięćdziesiąt i inne. Oraz zestaw montażowy do A M D, którego ja będę używał. To jest taki backplate przypominający stokowy, plus troszeczkę inne elementy montażowe już później do samego coolera. I pierwsze co musimy złożyć, to do naszej obudowy zainstalować właśnie backplate oraz cały system, do którego przykręcimy później cooler. Na początek, słuchajcie, instalujemy sobie backplate. Jak widzicie, ja to mogę bez problemu zrobić na obudowie, która jest, że tak powiem, no, razem z zestawem komputerowym. Słuchajcie, przełożyłem backplate. Teraz tak, na razie będzie to w pozycji takiej stojącej, natomiast ja sobie zaraz to do instalacji dalej coolera położę. Słuchajcie, teraz tak, na te szpilki od backplate'u wchodzą takie plastikowe dystanse. Ja sobie dam po jednym na przekątną. Najpierw jeden, potem drugi po jednej śrubce. Teraz słuchajcie, na całość wchodzą właśnie te elementy, do których już bezpośrednio przyłożymy cooler. I teraz ważna rzecz, one jak widzicie są tak wygięte. I teraz tak, ten górny musi iść w dół, a dolny do góry, czyli tak, żeby się schodziły.
Zobaczcie, całość zakładam. Teraz na to przychodzą takie gumowe, niewielkie uszczelki. Na jedną oczywiście, jak i na drugą. Natomiast ja sobie tak najpierw założę jedną, zaraz będę zakładał drugą. Teraz całość przykręcamy tymi śrubkami. Widzę, że trochę jest problem z ostrością, ale myślę, że ogarniecie, o co chodzi. Tutaj to wycięcie, które jest widoczne, idzie do góry. Więc sobie tak najpierw zachwycę. Ok. I teraz słuchajcie, to samo z drugiej strony, czyli najpierw taka ta właśnie podkładka, a następnie śrubka, która nam to całość przymocuje. Na razie, słuchajcie, ja tego mocno nie dokręcam, byle to mi zachwyciło ładnie. Ok. I to samo z dołem. Postaram się teraz tak to zorganizować, żeby było to trochę bardziej wyraźne. Niech mi się tu aparat skupi. Zobaczcie, najpierw te plastikowe elementy takie dystansujące, powiedzmy kołki dystansowe, tak to nazwijmy. Ok. Teraz element taki metalowy, do którego już w zasadzie będziemy cooler przykręcali. Następnie podkładki, takie niewielkie, też czarne, z jednej i z drugiej strony. Ok, jedną mam już, zaraz, żeby mi tutaj śrubka jakaś nie uciekła. I druga strona. Mam nadzieję, że kamerę na tyle ustawiłem, że to dobrze widać. A teraz całość przykręcamy takimi śrubkami. Jak widzicie, tutaj jest do góry wycięcie, to to wycięcie idzie do góry. Jedna zachwycona, jeszcze druga. Ok. Teraz słuchajcie, teraz będzie mi łatwiej całość dokończyć, instalować, jeżeli obudowę położę. Tak więc idziemy z obudową na dół. Ok, to jeszcze nie jest całość, ponieważ teraz muszę to podokręcać. No, backplate można przykręcić stosunkowo mocno, tak żeby chłodzenie później trzymało się również mocno. Natomiast wystarczy dokręcenie porządne ręką. Słuchajcie, jest gotowa całość praktycznie do instalacji coolera. Teraz to, co muszę zrobić, to przygotować sobie powierzchnię. Zobaczcie, tutaj mamy taśmę zabezpieczającą. Tą taśmę trzeba zerwać. Ja zawsze sobie po czymś takim, tutaj na razie ten cooler, zobaczcie, widzicie, kładę sobie, ponieważ biorę sobie w tym momencie alkohol izopropylowy. A widzicie, kawałek ręcznika papierowego i bezpośrednio przed aplikacją pasty termoprzewodzącej, nieważne jaka to pasta będzie, czy dołączona do coolera, czy nie, i powierzchnię coolera, i powierzchnię procesora jeszcze raz przetrę alkoholem, ale już taką niewielką ilością, ponieważ pasta jest wyczyszczona, po to, żeby pozbyć się jakichkolwiek dodatkowych zabrudzeń. Widzicie, procesor przetarłem, tak samo tutaj powierzchnię coolera. To jest dosłownie chwila, moment i ten alkohol zdąży odparować. Tak więc ja już sobie tutaj biorę pastę.
Trochę pomożemy odparować alkoholowi. I teraz słuchajcie, nakładam pastę termoprzewodzącą. Jak wiecie, sposobów nakładania pasty termoprzewodzącej jest kilka. E, możemy sobie pastę rozsmarować, nałożyć w postaci linii, krzyżyka, czy jak to tam e, woli, komu co pasuje. Ok, pasta termoprzewodząca jest nałożona, tym razem widzicie w postaci e, krzyżyka. Mam nadzieję, że nie odbija to aż tak mocno, chociaż postaram się jeszcze troszeczkę ściemnić, to może będziecie lepiej jeszcze to widzieli. O, tak chyba będzie jeszcze lepiej. I teraz praktycznie możemy już zakładać cooler. Słuchajcie, cooler, zobaczcie tak. To jest cooler wieżowy z dwiema wieżami. Na środku mamy już zainstalowany wentylator, natomiast w zestawie mamy również drugi wentylator, który za chwilę zainstalujemy po zainstalowaniu samego coolera. Ja mam nadzieję, że to będzie możliwe, że tutaj palcami dojdę do tych śrubek, że będę go w stanie przykręcić. Natomiast zwróćcie uwagę, jak będziecie instalowali, jak jest skierowany przepływ powietrza. Tutaj macie takie antywibracyjne gumki, to na tych gumkach ten cooler będzie spoczywał. Tak więc tak całość musi zostać zainstalowana, ponieważ przepływ powietrza będzie odbywał się w tą stronę na zewnątrz obudowy. Tutaj oczywiście znajduje się również przewód zasilający od tego jednego wentylatora. Nie wiem, czy ten będzie miał oznaczenie, chyba nie będzie miał oznaczenia, w którym kierunku odbywa się przepływ powietrza. Tak więc, tak jak mi możecie wierzyć, że właśnie w tym kierunku. Teraz słuchajcie, całość kładziemy i po prostu dokręcamy. Wiecie co, ja chyba sobie, żeby nie musieć nic tutaj więcej kombinować, to po prostu zdejmę, zobaczcie, zdejmę sobie teraz ten wentylator ze środka, bo wtedy będę miał lepszy dostęp bezpośrednio do tych szpilek, którymi to całość przykręcam, bo zobaczcie, widzicie? Teraz bezpośrednio nawet sobie śrubokrętem mogę pomóc i całość zainstalować. Tak więc kładę to, słuchajcie, na procesor. Tak jak Wam mówiłem, w zasadzie wezmę sobie śrubokręt, krzyżak, bez problemu tutaj. O, jedną stronę chyba już nawet załapałem. Teraz druga. Jest, jest. Słuchajcie, i dokręcamy. Nie dokręcamy na przemian. Jedna strona, druga strona. Jedna strona, druga strona. Nie do oporu, nie ma takiego sensu z wyczuciem. Tutaj jak widzicie żadnych sprężyn nie ma, więc sami wyczujecie mniej więcej, kiedy zaczyna to stawiać na tyle opór, że można po prostu zaprzestać dalszego przykręcania. Pamiętajcie, że jest to dokręcane śrubokrętem. Tak więc tutaj naprawdę nie musicie tego do oporu dokręcać, bo no wiadomo, wyczucie jest inne w rękach, inne w śrubokręcie. Rękami już by było dosyć, a śrubokrętem jeszcze coś tam możecie przykręcić. Ok, słuchajcie, cooler jest założony.
Teraz z powrotem zakładam wentylatory. Zwróćcie uwagę na to, jak one mają być założone. Dokładnie w ten sposób, czyli tak jak macie wytłoczenia, logo Venom od tej strony, powiedzmy, frontowej obudowy. Ja teraz w zasadzie mógłbym sobie nawet dostosować troszeczkę tutaj ułożenie tego przewodu, bo nie wiem, czy nie będzie mi go wygodnie puścić trochę brzydko, ale do góry. Chociaż on jest w zasadzie taki długi, że ja go puszczę normalnie dołem. Też myślę, nie będzie tutaj żadnego problemu, a będzie troszkę estetyczniej. Tak więc wkładam z powrotem ten wentylator w odpowiednie miejsce. Ok. I słuchajcie, tymi metalowymi go zaczepiam. Koniec montażu tego dodatkowego wentylatora. Tu od razu sobie tego pierwszego wentylatora w zasadzie uwolnię przewód. Dobrze to odkręcam, dobrze to odkręcam. Nie zrobiłem tego wcześniej, bo to bez, bez sensu by mi się motało. Zobaczcie, jakie długie są przewody. Przy kulerach nie zawsze to jest dobre. Natomiast ja uważam, że lepiej mieć pewien zapas niż jego brak. Teraz zobaczcie, drugi kuler. Moi drodzy, teraz instalujemy ten drugi wentylator. Najpierw musimy sobie go zorientować tak, jak mniej więcej chcemy. Teraz tak, przekłada, przekładamy takie te plastikowe kołeczki za otwory montażowe tutaj wentylatora. Nie bezpośrednio druciki wchodzą do wentylatora i na kuler, tylko właśnie przez takie te plastiki. Ale inaczej, nie tutaj, jak widzieliście to ostatnio, tylko przez tą stronę bliżej kulera. Tak, żeby ten to oczko wystawało, czekaj, tak Wam pokażę, żeby to oczko wystawało od tej strony, powiedzmy, wewnętrznej obudowy wentylatora. Ja już wszystkie cztery przełożyłem, tak żeby nie tracić na czasie. Teraz, słuchajcie, instalujemy te elementy. On, ten, który pójdzie, powiedzmy, do góry koło wentylatora, idzie w ten sposób. Ok, ja tutaj to przeciągnę. Jeden i tutaj zaraz drugi. Wiadomo, jeżeli tymi otworami tak nie traficie idealnie, że tak powiem, to sobie to można bez problemu obrócić. Ok, czekaj, ten jeden jeszcze muszę poprawić. Dobra. Teraz jest dobrze. O, w ten sposób. I tak samo druga z drugiej strony w ten sposób. Sobie najpierw ten dół zaczepiam. On lepiej trzyma. Następnie górę. Ok, całość, jeżeli jest przygotowana, ja ten wentylator, widzicie, miałem wcześniej zorientowany, co mi tu pomogło, to osadzam go na tych gumowych, antywibracyjnych gumkach i całość zamykam. Już wszystko siedzi. Trochę muszę go tylko dać do góry, wyżej. Jeszcze raz odepnę z jednej, z drugiej strony. Ja troszeczkę za nisko.
Ok, tak jak teraz. I zapinam. Sprawdzam sobie zapięcie. Jest ok, słuchajcie, wentylator, całe chłodzenie siedzi. Teraz oczywiście trzeba podłączyć. W zestawie mamy dwa przewody. Jeden, który nam łączy obydwa wentylatory, a drugi do redukcji obrotów. Możecie sobie zastosować od razu obydwa. Będzie po prostu ciszej. Zobaczcie, jeden i tutaj drugi, przejściówka, można by tak powiedzieć. Ok, i teraz to podpinamy pod płytę główną, tam gdzie mamy nasze złącze do wentylatora C P U. Ok, słuchajcie, żeby mi było wygodniej, to sobie na chwilę zdjąłem wentylator. Teraz wystarczy po prostu ten nadmiar kabla ładnie jakoś sobie gdzieś tutaj e, puścić. Można, nie wiem, gdzie chcecie po prostu go ułożyć, tak żeby to raz, że wyglądało, a dwa, w niczym nie przeszkadzało. I to jest w zasadzie na tyle, jeżeli chodzi właśnie o instalację coolera akasa Venom Medusa. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.